Siema wszystkim, z tej strony Schweppes, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Tak jak mówiłem w poprzednim, w dzisiejszym będziemy już pić miksturki, czytać tabliczki. Czekajcie, prześpię się najpierw. Aha, dobra, ale odpoczniemy do rana. Koszmary senne, no cóż. Myk. Jak widzicie, tak jak mówiłem, dzisiaj nagram tylko kawałek, może jutro dogram resztę. No i to będę wrzucał. W każdym razie nie wiem, kiedy ten odcinek się pojawi. W każdym razie jest 30 sierpnia, tak jak poprzednie. Te parę poprzednich odcinków. Wiecie, bo bardzo FPS-y spadają, wiecie? To chwilę może przycinać, bo tak od razu po zaczęciu zawsze tak mam.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje. Tylko Innos wie, co jest dobre.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
O, już lepiej trochę.
Pracuję niemal.
Tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy pić miksturki właśnie i czytać tabliczki. Tak więc idziemy tu gdzie... Nie, z dala od placu od placu świątynnego. Tutaj. Albo nie, tu też jest kolejny krzykacz. No to tu sobie to machniemy wszystko. Jak widzicie, mamy takie staty jak na razie. 120 siły. Mamy 12 miksturek. 10 uważonych, dwie zdobyte. Jedna na statku, jedna kupiona od Zurisa? Kupiłem od ciebie tę potkę? Kochanie, kochanie, pokaż. Tak, niestety. Niestety kupiłem. Szkoda. Chciałbym, żeby się okazało, że jednak mamy trochę więcej. Dobra, 12 plus parę tabliczek. Może najpierw zaczniemy od tabliczek. Pamiętajcie, mieliśmy 120 siły. Teraz nie wiem, ile będziemy mieli. Zobaczymy. 142, dobra. I pijemy miksturki. Co to było? A, zbugowało nam się. Dobra.
Ale na szczęście chyba nie dodało żadnej mikstury. Powinno być o 36 siły więcej. Ile jest teraz? 172. 30. No, dobra. No i widzicie, mamy 178 siły teraz. Teoretycznie, no ja miałem, powiem szczerze, ja miałem taką postać przy kruku, jak grałem, ale łucznikiem, to jest dużo łatwiej. I miałem 36 poziom. Tak, jeszcze zostaje nam do wymaksowania siła, ale to za punkty nauki. Już w sumie nie mamy w co pakować, ewentualnie zręczność. Ale wolę mieć 200 siły. Chociaż z drugiej strony zręczność by pozwoliła mi na kradzież kieszonkową, która sprawdziłaby się świetnie na dobicie levela. <laughs> Może paru nawet. Tak więc widzicie, mamy 178 siły w trzecim akcie. Powinniśmy już sobie poradzić. A, co ja pierdolę. Oczywiście, że sobie poradzimy. Jeszcze w Górniczej Dolinie dostaniemy miksturkę siły. Co do miksturek zręczności i goblinich jagód i tych wszystkich rzeczy, je sobie przeczytam trochę później. Może, nie wiem, jak się zdecyduję na zręczność, to po prostu... Patrzcie. Suko. A, mój pan domaga się twojej głowy. No, nie mamy może teraz super silnych ciosów, bo mamy słabszą broń, ale... Czekajcie. Sam nie wiem, co lepsze. Na czysto mamy już... A, poczekajcie, bo spam na gadu. Okej. Mamy orkową zgubę. Chociaż bardziej mnie kusi El Bastardo, ale... Czekajcie chwilę. No. No. <laughs> Tu kolega już mówi, hehe, że tyle, tyle razy grałem w Gothica i nadal mi się to nie nudzi, że mam łeb do tego. <laughs> Ła, kurwa, zapomniałbym. <laughs> Sorry. Zapomniałem o czymś. Oczywiście. Zejdź tam, zejść tam, zejdę tam za chwilę. Zapiszę i skoczę na samobójstwo.
Okej. No to hop siup, hop siup, 4 baby, 8 dup. A! Haha! Zajebiście. Mam nadzieję, że tu mnie nie zapierdoli. Nie wiem, czy to jakiś sposób, czy nie, ale podobno jak się wciśnie strzałkę w górę albo W, to właśnie upada, tak nie dostajemy obrażeń. Tutaj można znaleźć miecz półtoraręczny, kiepski co prawda, ale nawet niezła broń, Lares go ma. No i oczywiście expik w postaci paru jaszczurów. Zobaczymy, jak sobie... No cóż. Teraz gra już będzie lecieć z górki jak skurwysyn, naprawdę. A może to tabliczka siły? Nie, to kamienna tablica siły nie będzie, to jest kamienna tablica życia, o ile pamiętam. Nie. Życia to też nie jest. Nie, śniący, zbudź się, gnoju jeden. Czekajcie, czy mam kluczyk od Hanny? Chyba, nie, chyba jednak oczyściliśmy tamto. Dobra. Ta skrzynia jest taka w miarę. Tutaj jest fajne rzeczy idzie znaleźć. O. No, półtorka. Tak widzicie, wygląda tak. To jest bardziej zardzewiały miecz półtoraręczny, aczkolwiek całkiem w niezłym, no jest dobrą bronią w miarę. Mam dylemat. Orkowa zguba czy El Bastardo, bo w sumie El Bastardo ładniej wygląda, ale tu mam 8 nakryta więcej, a tu mam 10 obrażeń. A zobaczymy w praktyce. Jeszcze pewnie dobijemy jeden poziom jak nic. Będziemy się musieli nauczyć paru rzeczy. Wiecie co, ludzie, ja się tepnę do portu. Dzisiaj już mi się średnio chce nagrywać, tak więc kolejną część nagram następnego dnia, a może za 2 dni, zobaczymy. Kto krowę doi?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Dobra, ludzie, wiecie co? Dobra, to ja się z wami... Nie, nie żegnam się, kurwa, co ja pierdolę.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Robię cięcie i spotkamy się kiedyś tam.
Gdybym sama tego nie widziała.
No, dla was to będzie chwilka dosłownie. Dla mnie to będzie nie wiem ile czasu. Jak dostanę znowu zajawki na Gothica,
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
to po prostu wam to powiem. To dogram ten odcinek, a w międzyczasie wrzucę już parę.
Doprawdy to interesujące.
Chyba że jutro zacznę, albo jeszcze może dzisiaj wieczorem.
On po prostu za dużo gada.
No to do zobaczenia następnym razem, w tym samym odcinku, ale po prostu za jakiś czas.
Tak, to bardzo typowe.
Na razie. Witam ponownie. Po pierwsze chciałem, no może tak, dawno nie nagrywałem ogólnie i chciałem was przeprosić, że odcinki się tyle nie pojawiały.
A będzie jeszcze gorzej. Sama widziałam.
Te dwa poprzednie, które wrzuciłem, to miałem jeszcze nagrane, a
Doprawdy? To interesujące.
te poprzednie 8 minut było nagrane wtedy, co te poprzednie dwa odcinki, a to jest nagrywane dosłownie obecnie, 23 września, tak więc widzicie, spora przerwa w nagrywaniu.
Dlaczego jej
Od razu mówię, nie było to spowodowane lenistwem czy czymś takim, po prostu...
Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
Znowu dziadek. No, po prostu nie miałem dostępu do laptopa, a na nim konwertuję filmy itp. itd. <clears throat> Nieważne. <clears throat>
Pokaż.
Trochę tak. Będę musiał ogarnąć jeszcze, co tu robiłem ostatnio. Nie umiem tak za bardzo, wiecie, że po takiej przerwie sobie od tak wejdę i... No. I po prostu gram, tylko muszę sobie tak jakby to uporządkować. Lokaj sędziego, róg cieniostwora. No, idę tylko do Watrasa na chwilę i będziemy się brali już chyba za... No... Za questy ogólnie, za fabułę główną.
Ale człowiek i bestia nie zaprzestali.
Co do tego handlarza bronią. Wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Nazywa się Fernando.
O.
Doskonale.
Tak, zadba, aby drań nie wyszedł za szybko z lochu.
Dobra robota, synu. Oby Adanos oświetlił ścieżkę, po której kroczysz.
Okej. <clears throat> Aha, i chciałem jeszcze powiedzieć, że odcinki będą do 20 minut około, żeby po prostu... Wiem, że nie wszystkim się chce oglądać takie długie, dlatego dostosuję się i nie będę robił jakichś super krótkich, żeby o, wejdę i od razu wychodzę, tylko takie właśnie w miarę, żeby... No, żeby po prostu i was nie zanudzać, ale też żebyście mogli na chwilę wsiąknąć, że to tak ujmę.
Naprawdę, sama widziałam.
Tak, widzicie tu te staty, to już dość dawno zrobiliśmy, ale w tym odcinku...
Ktoś musi pracować.
Tak, co mamy zrobić?
Lepiej by było, gdyby się
Mamy iść do Pyrokara, do klasztoru. Oprócz tego mamy iść do sędziego, ale to sobie ukradnę ten młot po drodze.
<clears throat> Tak będę musiał tu wrócić. Mam pewien dylemat, czy chodzić z El Bastardo, który ma 8 więcej nakryta, czy z orkową zgubą. Sam nie wiem, szczerze mówiąc. Po prostu mam dylemat. Ale chyba na razie będę z orkową zgubą chodził, choć El Bastardo moim zdaniem wygląda dużo ładniej, ale to jest kwestia sporna. <clears throat> O matko. Jeszcze co chciałem wam powiedzieć tak, z takich informacji. No teraz nie wiem jak będzie z nagrywaniem w tygodniu, ponieważ no, w nowej szkole jest dużo nauki itp. Itd., tak, a nie chcę sobie zasrać wszystkiego na początku. <clears throat> Tak więc postaram się w weekendy nagrywać po 5, 6 odcinków i po prostu je wrzucać. Żebyście mieli przez cały tydzień co nagrywać. Co oglądać, sorry. <clears throat> No, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. O, git. A jak widzicie, tak jakoś super silni to oni nie są. Nim pójdziemy do klasztoru, to chcę się tylko tu wybrać na chwilkę. <clears throat> Sorry, że tak chrząkam itp. itd., ale dawno jestem nieprzyzwyczajony, żeby ciągle gadać. <clears throat> Jeszcze wszyscy chorują w szkole czy coś, to potem tak wiecie. Ej, nieważne, nieważne. Chuj, i tak mam dreszcze, więc... O, ale jebło.
Poddaj się, póki jeszcze możesz. Stąd nie ma ucieczki.
No cóż. No jak widzicie, poszukiwacze już nie są tak wymagający. Nie wiem jak ze smoczym zębaczem, zaraz sobie zobaczymy. <clears throat> No. Zaraz się okaże. Też nie jest już taki wymagający. Oczywiście można mieć taką postać trochę wcześniej, bo w drugim akcie można mieć około 150 siły, ale nie ma moim zdaniem to sensu, bo i tak ogarniamy, a efekt końcowy tutaj jest lepszy.
Tam jest.
Ła. Atak z doskokiem. <laughs> Pyk. <clears throat> To ja nie ogarniam jeszcze dzisiaj. Ja co mam co robić itp. Ale za niedługo już <clears throat> nagram jeszcze z dwa odcinki, myślę, i postaram się ten wrzucić, żeby jakby zrekompensować wam ten czas, czekanie. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Aczkolwiek nie wiem, nie jestem pewien. Okej. Powoli już zaczynamy sobie zbierać punkty nauki na czwarty akt. A na razie to tak. O, gun. Zobaczę, może ma nam coś ciekawego do powiedzenia.
Jaki...
Jest coraz gorzej. Trudno coś.
No cóż. <clears throat> Jest coraz gorzej, czyli dla nas jest coraz lepiej. Coraz więcej potworków, coraz więcej expa, coraz więcej punktów nauki. O, taki schemat. <laughs> No jak widzicie, zabiję ich tylko i zrobię cięcie na chwilę. Okej, ja robię cięcie, zaraz do was. Okej, już jestem, witam ponownie. <clears throat> Jak mówiłem, odcinki będą mniej więcej 20-minutowe, tak więc tu dogram jeszcze z 4 minuty, może z 6. No 6, tak do 23 minut myślę. A z 6 minut, no 6 minut i będzie git. <clears throat> W sumie nie mam pomysłu, co bym mógł tu już jeszcze wybić, ale... Chwilunia. Dobra. No to mykamy do klasztoru i potem się zobaczymy. Pójdziemy po prostu z fabułą. Damy się ponieść fabule. Chłe, chłe, sucharek. He. Jak widzicie, tu już nie za bardzo jest co wybijać, niestety. <clears throat> Aczkolwiek jeszcze, no, przydałoby się cokolwiek wybić, żeby wbić ten level. Albo 37, ponieważ chciałbym już mieć punkty nauki na łuski, na krew, inne takie pierdoły.
To naprawdę nie mój problem. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Ale no, na razie nie za bardzo. Nie ma co wybijać po prostu.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Co mamy do picia? A, machnę szybkiego śledzia i lecimy na klasztor. Huh. <clears throat> Cóż, poszukiwaczy też na razie nie widzę, ale chyba uciekli w przerażeniu. Hehe, po tym jak dowiedzieli się, że mam tyle siły. Nie no, nie jest to jakoś super dużo, bo... Chociaż nie, pewnie dałoby się mieć więcej w tym momencie, ale... Moim zdaniem tyle zupełnie wystarcza. No to dotrzemy do klasztoru, tam wykonamy parę questików i... Wilki tutaj, lolololo. Lol. Wcześniej go nie zauważyłem. Heh. Nowa rzecz.
Hej, ty!
Dziadu, dziadu. Cóż. <clears throat> No, to sprzedamy, takie pierdoły to mi się nie przydają. To też.
Niechaj...
Mam jeszcze pomysł taki, żeby rozwinąć zręczność trochę. Tak, żeby mieć akrobatykę. Wiem, że to będzie ciężkie, aczkolwiek dałoby radę moim zdaniem. <clears throat> Nie wiem jak, ale jeszcze bym mógł... W sumie mógłbym wpakować trochę punktów nauki. Ale chciałbym jeszcze wbić... No, tak do 200 siły i potem dopiero...
Ej, ty! Ej, ty!
Może. A czemu?
Ciągle przyjmuję. Nie wiem już do kogo.
Skąd?
Kiedy? Parę lub... Więc co mam?
He, gówno. Cóż. Pogadamy z Miltenem, wejdziemy do klasztoru i myślę, że na tym możemy zakończyć nasz odcinek.
Widzę, że plotki nie kłamały.
Jakie plotki?
Te, wedle których dołączyłeś do łowców smoków. Cóż, chętniej bym cię widział w stroju maga lub paladyna, ale...
To wszystko, co ma...
Oczywiście cieszę się, że...
Orkowie są teraz najmniejszym z naszych zmartwień.
Wiem, ale mimo wszystko są groźni. Ty pokonałeś...
W porządku.
Heh.
Muszę się
Nie mogę cię bez upoważnienia.
Mam tu list o...
Pokaż. No do...
Okej. <clears throat> Kurde. No to wiecie co, ja się z wami żegnam, na tym kończymy nasz odcinek. Pozdrawiam wszystkich, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie, polecajcie. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.